Czy damy radę wyjaśnić Superboya Prime w 60 sekund lub mniej? Być może. Więc tak, przed kryzysem na nieskończonych ziemiach, jak była nieskończona ilość ziem, no to jedna z nich to była Ziemia Prime. I na Ziemi Prime nie było generalnie superbohaterów. Aż do momentu, kiedy pojawił się Kal-El, to znaczy Clark Kent tam był, tylko jak miał 15 lat, to ujawniły się mu moce. I wyglądał jak każda standardowa wersja alternatywnego Supermana do tego momentu. Potem następuje kryzys na nieskończonych ziemiach, nieskończone ziemie się w większości rozpadają, powstaje nowe uniwersum DC, gdzie moce Supermana są dość mocno stonowane. Ponieważ ten Superboy z Ziemi Prime się ostał, to razem z kilkoma postaciami został zamknięty w takim kieszonkowym wymiarze, rajskim niby, ale mieli siedzieć na 6 metrach kwadratowych, to średni raj. Na etapie nieskończonego kryzysu miał już dość siedzenia w zamknięciu, więc stał się takim jakby trochę villainem, rozbił ścianę rzeczywistości i zaczął się tam mścić na wszystkich. Najsłynniejszy z niego cytat: zabiję cię na śmierć. Zrobił sobie taką zbroję jak niby antymonitor, bo w międzyczasie był uwięziony we Speed Force przez Flashy i potem się stamtąd wydostał, więc już w ogóle miał taką wypasioną estetykę. Co jest najistotniejsze, on ma jakby pierwotne moce przedkryzysowego Supermana, czyli jest dużo, dużo silniejszy. Raz nawet od tak przeleciał sobie przez konstrukt stworzony przez cały korpus zielonych latarni. Czerwone słońce mniej mu szkodzi, w zasadzie trzeba go wrzucić w samo centrum czerwonego słońca, żeby cokolwiek się stało. A i w ogóle ta jego zbroja, o której mówiłem wcześniej, to karmi go cały czas żółtym słońcem, żeby był jeszcze silniejszy. Na pewnym etapie też zaczął się nazywać Supermanem Prime, ale generalnie to jest taka alternatywna wersja Supermana, która przeszła drogę od bohatera do bardzo emocjonalnie niestabilnego złoczyńcy.